Bóg Janusa, jeden z najważniejszych bogów żony w starożytnym Rzymie. Bóg Janus, Bóg wszelkich początków, Bóg Janus, Bóg narodzin, Bóg Janus, Bóg drzwi i mostów, wszelkich przejść. Bóg Janus to patron umów, sojuszów, związków symbolem Boga Janusa jest męska głowa o dwóch lub czterech twarzach w dniem świętym Boga Janusa jest, jest nowy rok zwany też Sylwestrem dla czcicieli Boga Janusa to dzień zabawy, radosne powitanie nowego roku. Chrześcijanie też mogą w ten dzień świętować, jeżeli bardzo chcą się do piekła dostać, w bezlitosne ręce piekielnych sadystów.